Panie dyrektorze, duża impreza pod patronatem T V P ma być. T V P z czego dumnym?
No pewnie już jesteśmy dumni i jestem pewny, że ta impreza będzie się rozwijała. Właśnie wczoraj w trakcie jednej z rozmów w telewizji wspominałem początki. Początki były bardzo nerwowe i nadawały się właściwie na scenariusz filmu kryminalnego, thrillera, może nawet czarnej komedii. Bo zaczęło się trzy lata temu w moim gabinecie, kiedy oglądałem informacje w T V P Info, kiedy widziałem, że zaczyna się jakiś kryzys, bo też nie wiadomo było, o co chodzi w Opolu. Później decyzja pana prezydenta Opola, że nie będzie festiwalu. No i siedziałem z rozmówcą, tak się zastanawiałem, powiedziałem, panie dyrektorze, no mamy najpiękniejszy amfiteatr w, w Europie, mamy wspaniałą publiczność, jesteśmy w stanie rozpocząć starania się o stworzenie nowej imprezy, bo to przecież nie chodziło o to, żeby przenieść Opole do Kielc, a taki hejt się później pojawił. No i kilkumiesięczne starania doprowadziły do tego, że rozpoczęła się przygoda muzyczna. Początkowo nie wiedzieliśmy przecież, że to będzie festiwal muzyki tanecznej. Były pomysły, żeby to był festiwal muzyki alternatywnej, ale w, w, pomysł pana prezesa Kurskiego trafił w dziesiątkę, co, o czym świadczy oglądalność, o czym świadczy również no, zabawa. Właściwie artysta pierwszy wychodzi i dwa, wiers- dwa wersy zaczyna śpiewać, a cała publiczność kontynuuje i właściwie przez trzy godziny śpiewa. No, wrażenie jest oszałamiające, także bardzo serdecznie chciałem podziękować panu prezydentowi Lubawskiemu, który podjął, pamiętam wtedy, wtedy zawracałem mu głowę w, w trakcie jego urlopu w Hiszpanii, i panu prezydentowi Wencie, który kontynuuje tę dobrą imprezę.